Ruszyły castingi do Beast Games sezon drugi. A teraz najważniejsze pytanie, czy mógłbyś wziąć w nim udział? Przypomnijmy, pierwszy sezon to była totalna rewolucja. dwa tysiące uczestników, brutalne eliminacje i nagroda, która w trakcie finału wzrosła do dziesięciu milionów dolarów. Czy w drugim sezonie zobaczymy też takie emocje? A może mister Beast podbije jeszcze stawkę? Zanim zgłosisz się do castingów, musisz spełnić kilka warunków. Ukończone osiemnaście lat, ważny paszport minimum do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, gotowość do sześciu tygodni nagrań bez przerw. Aby się zgłosić, musisz wypełnić formularz na beast games kropka com i nagrać krótkie wideo, w którym przekonasz organizatorów, że to właśnie ty jesteś idealnym uczestnikiem. Organizatorzy pytają między innymi, jakim typem gracza jesteś, albo co zrobiłbyś z pięcioma milionami dolarów. I przede wszystkim, dlaczego właśnie ty powinieneś znaleźć się w Beast Games. Zdjęcia do nowej edycji odbędą się latem dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a mister Beast znów obiecuje konkurencję, jakich jeszcze nie widzieliśmy. Ale czy podbije stawkę powyżej dziesięciu milionów? Tego jeszcze nie zdradził. A gdzie obejrzymy nowy sezon? Wszystko wskazuje na to, że ponownie trafi on na Amazon Prime. No ale zanim pobiegniesz wypełnić zgłoszenie, musisz wiedzieć jedno. Casting jest otwarty tylko dla obywateli U S A. Jeśli nie masz amerykańskiego paszportu, niestety nie możesz wziąć udziału. Uważam, że mister Beast powinien otworzyć, yy, casting dla całego świata. A ty daj znać w komentarzu, co o tym sądzisz i co zrobiłbyś z pięcioma milionami.